Znajdujemy się w przestrzeni kosmicznej, która nawiązuje do jednego z modułów Banach trzy D, przedszkolne witrażyki trzy D Banach. Przedszkolne witrażyki trzy D Banach to kreatywny zestaw, który pozwala dzieciom tworzyć piękne, unikatowe mini witraże. Dzieci przy pomocy długopisów oraz bezpiecznego filamentu P C L ręcznie wypełniają każdy witrażyk, nadając mu indywidualny charakter. Jednak długopis trzy D Banach to narzędzie uniwersalne, które można wykorzystać w każdym temacie, od kosmosu po święta i uroczystości. Dziś przeniesiemy się w świat kreatywności, w którym każdy pomysł może stać się rzeczywistością dzięki długopisom Banach trzy D. Tematem naszych zajęć będzie Dzień Kota, a inspiracją do twórczości będą koty w różnych formach. Dzisiejsze zajęcia będą wyjątkowe nie tylko ze względu na wspaniałych gości, ale również dlatego, że pokażę, jak wprowadzić do naszej codziennej pracy w przedszkolu nowoczesne narzędzie edukacyjne, jakim jest długopis Banach trzy D Przedszkole. Dzięki temu urządzeniu dzieci będą mogły rozwijać swoją kreatywność, motorykę małą oraz umiejętności manualne, tworząc wspaniałe, trójwymiarowe projekty. Długopis Banach trzy D jest stworzony specjalnie z myślą o najmłodszych, co czyni je idealnym narzędziem do pracy w przedszkolu. Podczas zajęć dzieci będą miały możliwość tworzenia dobrowolnych kształtów, przedmiotów czy postaci, rozwijając przy tym swoje zdolności plastyczne czy techniczne. Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo można wprowadzić te długopisy do codziennej pracy z dziećmi, niezależnie od wybranego tematu. Co wyróżnia długopisy Banach trzy D? Przede wszystkim bezpieczeństwo. Długopisy te są bezpieczne dla dzieci już od czwartego roku życia. A kluczowym aspektem w pracy z długopisem Banach trzy D dla przedszkola jest jego niska temperatura, ponieważ długopisy te obsługują niskotemperaturowy filament P C L, który topi się w temperaturze zaledwie pięćdziesięciu stopni, a po wyjściu z długopisu osiąga temperaturę trzydziestu sześciu stopni Celsjusza, co eliminuje ryzyko poparzeń. Dzięki temu nawet najmłodsi użytkownicy mogą pracować z długopisem trzy D bez obaw. Bardzo ważnymi elementami są także odporność i wytrzymałość. Te długopisy zostały zaprojektowane z myślą o pracy w grupach. Są wytrzymałe i odporne na uszkodzenia, co oznacza, że są w stanie przetrwać w trudnych warunkach przedszkolnych. Nawet przy częstym użytkowaniu przez wiele dzieci długopisy nasze zachowują sprawność.
Jedną z kluczowych zalet długopisów Banach trzy D dla przedszkoli jest ich wolniejsza praca w porównaniu z naszym flagowym modelem, jakim jest długopis Banach trzy D Master, co jest ogromnym atutem w zajęciach grupowych, ponieważ nawet najmłodsze dzieci, bez względu na swoje zdolności manualne, mogą uczestniczyć w zajęciach i bardzo dobrze sobie podczas nich radzić. Długopisy Banach trzy D są łatwe i proste w obsłudze, co sprawia, że dzieci szybko się uczą, jak korzystać z tych urządzeń. My, nauczyciele czy edukatorzy, nie musimy spędzać dużo czasu na wyjaśnianiu zasad działania, ponieważ dzieci intuicyjnie rozumieją, jak działają nasze długopisy. To pozwala na swobodną twórczość, na rozwijanie wyobraźni, realizację własnych pomysłów. Warto dodać, myślę, że to jest jedna z najważniejszych kwestii, to to, że wraz z długopisami Banach otrzymujecie Państwo pełen zestaw materiałów dydaktycznych, które pomogą w prowadzeniu zajęć. Firma Banach trzy D oferuje także materiały, które stanowią bazę inspiracji i pomysłów na projekty, które są dostosowane do różnych tematów i poziomów zaawansowania. Te materiały dydaktyczne są tworzone przez edukatorów i doświadczonych nauczycieli. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o wyjątkowym temacie, który można zrealizować z okazji obchodów Dnia Kota. Tematykę zaczerpnąć można z pozycji Święta i uroczystości z długopisem Banach trzy D, eksperymentowanie i odkrywanie. Jeśli zajrzymy na stronę sześćdziesiątą szóstą niniejszej pozycji, to znajdziemy bardzo wiele propozycji, e, dotyczących obchodów tego święta. Są tutaj wierszyki, e, są karty pracy, które będą wspomagały pracę uczniów właśnie z długopisem trzy D. Więc szeroki wachlarz, jeśli chodzi o obudowę dydaktyczną, e, do naszego tematu Święto Dnia Kota. A to doskonała okazja do tego, żeby nasze przedszkolaki mogły się bawić, uczyć, jak dbać o czworonogi, a jednocześnie rozwijać swoją kreatywność, umiejętności manualne, tworzyć trójwymiarowe kształty, które mogą dotknąć, zobaczyć i zabrać do domu.
Rozpoczynając nasze działania z wykorzystaniem długopisu trzy D, warto zwrócić uwagę na podział pracy. I dla dziewczynek przygotować kocie łóżka na opaskę, które będą mogły nosić na głowach, zamieniając się w małe kotki, a dla chłopców mamy możliwość wykonania kociej ozdoby na patyczku do doniczki. Ale oczywiście każdy może wybrać sobie to, co będzie chciał. Ten wizerunek kociego pyszczka będzie można również zamienić na brelok i przypiąć do swojego plecaczka i nosić jako kocią pamiątkę przy sobie na zawsze. Zatem czas rozpocząć nasze kocie zajęcia. Na początku pracy tłumaczymy dzieciom, czym jest długopis trzy D. Możemy powiedzieć, że jest to narzędzie przypominające zwykły długopis, tylko jest nieco większe i nieco grubsze. Działać może jak magiczna różdżka, z której wydobywa się magiczny filament. Ten filament jest bezpieczny dla dzieci, ponieważ jego temperatura jest niska. On wydobywa się z długopisu w formie ciepłej, miękkiej nitki, która jest tak plastyczna jak modelina i możemy ugniatać ją paluszkiem bez ryzyka oparzenia się. Ważne jest właśnie, aby dzieci rysowały ostrożnie, żeby mogły sobie dociskać i dowolnie modelować ten filament. On się potem utwardzi i zastygnie w piękny, kolorowy kształt. Jak zatem uruchomić urządzenie? Nasze długopisy Banach trzy D Przedszkole mogą pracować w sposób mobilny, czyli bez konieczności podłączania do zasilania sieciowego ani do powerbanków. One mają wbudowany wewnątrz siebie akumulator i dzięki temu możemy pracować w sposób swobodny, nie przejmując się wszechobecnymi kabelkami. Warto pamiętać przed rozpoczęciem pracy o tym, aby akumulatory w długopisach były naładowane. Aby uruchomić urządzenie, włączamy środkowy przycisk, który znajduje się w tym miejscu. Zapali się jedna z czterech lampeczek, które znajdują się w wyświetlaczu. Aby rozpocząć proces nagrzewania się dyszy, wciskamy przycisk boczny, wtedy dioda zacznie migać światłem pulsującym, a następnie, jak dysza się nagrzeje, Wyświetlacz będzie się świecił w całości. O właśnie w tym momencie. Jest to dla nas informacja, że długopis jest gotowy do przyjęcia filamentu. Ja pobrałam sobie wcześniej z naszego sortera, e, filament. Wkładam go do otworu, do tego otworu, gdzie jest pobierana nitka filamentu. Przytrzymuję dłużej przycisk boczny i drodzy Państwo, ja tutaj muszę pozbyć się resztki poprzedniego koloru. W tym przypadku był to kolor żółty. Chwilkę gdzieś na boczku odczekam, aż ta, e, resztka całkowicie wypłynie. Będę mogła sobie zatrzymać pracę długopisu tym przyciskiem, który służył do załadowania filamentu. I teraz, drodzy Państwo, tak jak kredką, tak jak flamastrem, dzieci kolorują, mogą, e, w czasie pracy zatrzymywać długopis i paluszkiem dociskać filament, tak jak modelinę. Zaczynamy. Zatrzymuję, uciskam, ugniatam i pracuję dalej. Mogę sobie oczywiście w dowolnym momencie urządzenie wyłączyć i wypełniać kształt według swoich własnych preferencji. Mogę też oczywiście nie ugniatać tego palcem, nie modelować, natomiast filament P C L jest tak plastyczny jak plastelina czy modelina, dlatego myślę, że bez obawy poparzenia warto sobie ukształtować filament pod paluszkami. Pracujemy co chwila, możemy długopis wyłączyć. I już teraz możemy sobie także powiedzieć o tym, dlaczego warto przeprowadzić zajęcia z wykorzystaniem długopisu trzy D w przedszkolu. A takim najważniejszym dla mnie elementem pracy z długopisem trzy D to jest rozwój zdolności manualnych. Długopis trzy D pomaga nam ćwiczyć precyzję ruchów, koordynować, mm, pracę oka i ręki, uczyć cierpliwości, ale przede wszystkim też wspierać kreatywne myślenie.
Dzięki pracy z filamentem dzieci uczą się, jak tworzyć obiekty trójwymiarowe, które mogą wziąć do ręki, ponieważ za chwilę będą miały poczucie sprawczości i swój wydruk, trójwymiarowy wydruk trzy D będą mogły dotknąć. One oczywiście dotykają tych wydruków w czasie pracy, ale jest w tym momencie ten wydruk przytwierdzony do płaszczyzny i w formie płaskiej nie robi takiego wrażenia jak wydruk, który będziemy mogli już trzymać w przestrzeni. Praca z długopisem trzy D przy każdej tematyce to jest świetna okazja do tego, aby się po prostu uczyć. W przypadku naszego kociego święta możemy uczyć dzieci, jak dbać o czworonogi w sposób angażujący i bardzo ciekawy, w sposób trochę inny niż pogadanka czy projekcja filmu. Dodatkowo ta możliwość tworzenia chociażby opaski w przypadku tego zadania dla dziewczynek, czy breloków, bo taką możliwość też uczniowie przedszkolaki będą miały, sprawia, że mogą wykazać się swoją indywidualnością, stworzyć coś, co z dumą zabiorą do domu. No i warto pamiętać, że tego typu zajęcia łączą naukę, łączą zabawę. Dzieci wychodzą z nich pełne radości, z dumą pokazują rodzicom swoje piękne prace. No i mam nadzieję, że akurat ten temat dotyczący kociego święta zainspiruje Państwa do tego, aby zorganizować podobne zabawy z wykorzystaniem różnych tematyk w swoich przedszkolach. Ja za chwilę przyspieszę trochę wypełnianie tych koci, kocich uszu filamentem, ponieważ no, praca z długopisem dedykowanym dla przedszkola jest troszkę wolniejsza ze względu i na precyzję ruchów przedszkolaków, i na ich wiek, dlatego żeby po prostu nie trwało to bardzo długo, przyspieszymy.
Jak już Państwo widzicie, moje kocie uszy są gotowe. Muszę powiedzieć o tym, że każda praca wykonana długopisem trzy D musi być tworzona na specjalnie przygotowanej i przeznaczonej do tego podkładce plastikowej. My wybrany przez nas szablon możemy położyć na płaszczyźnie na biurku i przykryć odpowiednią folią. Ja natomiast często dla dzieci mniejszych, dla przedszkolaków bądź uczniów edukacji wczesnoszkolnej takie szablony laminuję. Dzięki temu one są wielokrotnego użytku. No i bardzo dobrze też ta folia od laminatora sprawdza się w przypadku, kiedy na przykład skończą nam się folie oryginalne dołączone przez firmę Banach do długopisów bądź do modułów edukacyjnych. Proszę zobaczyć, że ja z łatwością mogę oderwać moje wydruki i mogę je podziwiać z dwóch stron. Z tej strony płaskiej, do której były przytwierdzone, one są gładkie i błyszczące, oraz do tej strony, mm, która jest chropowata i modelowana paluszkami. No, co teraz mam w zamyśle? Tak jak powiedziałam wcześniej, będziemy tworzyć opaskę dla dziewczynek. Ja tutaj już przymocowałam wcześniej wykonane uszka. Te uszka były wykonane przy pomocy długopisu Banach trzy D Master. Jest to flagowy model firmy Banach. On jest szybszy, pracuje na trzech rodzajach filamentu, jest przeznaczony dla starszych użytkowników. Natomiast moje uszy, te, które wykonałam przed chwilą, przymocuję do gotowej już opaski. Wybrałam sobie kolor różowy. Oczywiście, jak już wspomniałam, możemy tą opaskę wykonać samodzielnie poprzez obrysowanie konturu na szablonie. Przy pomocy kleju na gorąco, tutaj bardzo ważna uwaga, że tą czynność przymocowywania kocich uszu do opaski to muszą wykonać już osoby dorosłe, z tego względu, iż ta temperatura jest naprawdę wysoka, a poparzenia klejem na gorąco, tak jak zresztą wszystkie poparzenia, nie należą do przyjemnych. Proszę zobaczyć, z jaką łatwością to uszko będzie się łączyło z plastikową opaską. Muszę chwilkę poczekać, żeby, żeby ten klej swobodnie mógł zastygnąć.
Mocuję w ten sam sposób. Teraz zrobię odwrotnie, bo w przypadku pierwszego uszka mocowałam klej na opaskę. Teraz przymocuję, przymocuję klej do mojego kociego uszka. Jedna i druga metoda się sprawdza. Czekamy jeszcze chwilkę i moje kocie uszy są gotowe. To jest ta strona bardziej chropowata. Tutaj mogę się pochwalić pięknymi kocimi uszami w niebiesko-zielonym kolorze, które są gładkie i błyszczące. Możemy sobie porównać, że ten filament pięknie wygląda, pięknie się mieni. W zależności od nastroju mogę sobie zakładać opaskę z tej strony, z której mi się podoba. To była praca wykonana przez dziewczynki, przeznaczona dla dziewczynek. Natomiast dla chłopców przygotowałam coś innego, a mianowicie będziemy tworzyć teraz ozdobę do doniczki albo koci brelok. Ja już ozdobę wykonałam wcześniej. Pokażę Państwu, jak ona wygląda. Została wykonana za pomocą długopisu Master i filamentu P L A. A teraz razem z Państwem wykonam e, dwie kocie postacie, które będą brelokiem i ozdobą, która zamontowana będzie na patyczku. Będę teraz wykonywać wizerunki kocich pyszczków przy pomocy białego filamentu, bo widzę, że świeci się cały wyświetlacz wszystkimi czterema diodami, dlatego próbuję zainstalować biały filament. Proszę zobaczyć, że mogę też bezpośrednio pracować z filamentem, który nie został wcześniej ucięty z sortera, więc mogę go wykorzystać tyle, ile realnie rzeczywiście będzie użyte do wypełnienia danego obiektu. Oczywiście czekam jeszcze, czekam jeszcze cierpliwie na to, aż się resztka pozostałego koloru wyczyści. Myślę, że już mogę, mogę rozpocząć pracę. Oczywiście ja też ją przyspieszę. Pokażę tylko Państwu na samym początku, jak będzie wyglądał biały filament P C L. Robię to dokładnie w ten sam sposób. Mogę wykonywać ruchy pionowe. Mogę zatrzymać pracę i ją delikatnie zmodelować paluszkiem, a mogę też sprawić, aby ten mój filament wyglądał tak jak kocia sierść. I rzeczywiście tutaj przy tym pierwszym wydruku będę starała się, aby ta pierwsza warstwa filamentu w trójwymiarze imitowała kocią sierść. Mniej więcej to będzie wyglądało tak. Pokażę Państwu, że widać te mm, pociągnięcia dokładnie w sposób imitujący kocią sierść. A teraz już przyspieszam pracę i będę kolorowała wydruki nieco szybciej. Ja już, drodzy Państwo, wykonałam wizerunki kotków. I teraz będę przyklejała jeden z nich do patyczka, a z drugiego utworzę brelok. Ten, który będzie prezentował się na patyczku, będzie to kotek wyglądający w ten sposób. On rzeczywiście ma tutaj um, dziurki, wynika to y, z tego, że nie dociskałam filamentu, no ale wygląda też dosyć ciekawie. No i drugi czerwony kotek, któremu dorysowałam tutaj na samej górze z filamentu e, pętelkę, do której będę chciała przytwierdzić łańcuszek z breloczkiem. No i może od tego czerwonego kotka zacznę. Oczywiście potrzebujemy takich mocowań, które będziemy mogli potem w sposób prosty wykorzystać do zawieszenia na plecaku, czy do kluczy, czy do innych elementów wedle uznania. Ja przy pomocy cążek przymocowuję zaczep do mojego breloczka. No oczywiście my musimy to zrobić za y, naszych przedszkolaków, bo jest to dosyć trudna czynność do wykonania. Mój kotkowy brelok wygląda w taki sposób.
No a drugiego kotka, kotka białego, będę przymocowywała do patyczka. Tutaj użyłam patyczka grubszego, natomiast to może być dowolna wykałaczka używana w kuchni bądź dowolny patyczek. Również przy pomocy kleju na gorąco będę wykonywała tę czynność i doczepiam wizerunek kociej buźki. Jak Państwo widzicie, w sposób kreatywny przy tematyce kociej, przy obchodach Dnia Kota, razem z przedszkolakami jesteśmy w stanie wykonać takie gadżety, które będą ozdobą e, dziecięcych pokojów, które będą ozdobą naszych plecaków bądź naszych kluczy. Pokażę Państwu jeszcze wykonane te dwie opaski. No i przypomnę, że dla nas, dla nas nauczycieli, takie zajęcia są szansą na wprowadzenie nowoczesnych metod i form pracy, które przyciągają uwagę uczniów, uatrakcyjniają proces edukacyjny. No a przede wszystkim dzięki szybkim efektom pracy z długopisem, czy to będzie, drodzy Państwo, ten długopis, yy, <laughs> który gdzieś mi się tutaj schował, długopis yy, dedykowany dla przedszkoli, czy to będzie długopis przeznaczony już dla starszych użytkowników, to właśnie dzięki pracy z tymi długopisami my możemy w prosty sposób włączyć dzieci w działania praktyczne, które uczą wytrwałości i dokładności. Dodatkowo praca z długopisami pozwala nauczycielowi na rozwój kompetencji informacyjno-komunikacyjnych i zdobywanie nowych umiejętności zawodowych. Ja zakończyłam już pracę dotyczącą y, obchodów Dnia Kota, no i zapraszam teraz Państwa na to, abyśmy wspólnie zobaczyli, w jaki sposób przy kocim temacie pracowały przedszkolaki. Dziękuję bardzo.
Rób najpierw tak dużo i to tak spłaszcz, a potem rozgniataj na inne części.
No bo wtedy mogę sobie porysować i wtedy lubię sobie tak robić, wyobrażać sobie, że te górki to tak naprawdę wieża Eiffla.
A ja zrobię.
Lot.
Mhm.
A co to jest?